Właśnie obserwujesz, jak oddycha sałata. Do życia potrzebuje tlenu, podobnie jak my. Kiedy zawijasz ją w folię, skazujesz ją na śmierć. Niezawinięta dzięki lodówce ze stałą temperaturą i regularną powietrza pozostanie świeża przez dłuższy czas. My to wiemy. Electrolux. O chłodzeniu wiemy wszystko.
Muchozol. Mucha nie siada.
Witam Państwa. Oto pojawił się telewizor nowej generacji. Że dźwięk otacza Was ze wszystkich stron. Kto może być liderem technologii Virtual Dolby Surround? Dźwięk, który cię otacza.
Po wielu godzinach wspólnej pracy wszystko staje się proste. Nabiera realnego kształtu. Wtedy jesteś z siebie naprawdę dumny. A to uczucie ma konkretny smak. I nie ma mocny.
W życiu liczą się przyjemności, ale każda przyjemność ma swoją cenę. Po każdym posiłku zwiększa się ryzyko próchnicy, ponieważ maleje współczynnik P H w ustach. Bez cukru to także przyjemność smaku, ale Orbit pomaga też zapobiegać próchnicy, podwyższając współczynnik P H w ustach po każdym posiłku. Przeciwdziała próchnicy najskuteczniej, najdłużej zachowując swój smak. Na tym polega wyjątkowość gumy Orbit.
Guma Orbit bez cukru pomaga zapobiegać próchnicy po każdym posiłku. Polecane przez Polskie Towarzystwo Stomatologiczne.
Twoje włosy łatwo się łamią.
Fructis to działa. Koncentrat z owoców sprawia, że
Dwa razy silniejsze i lśnią ze wszystkich sił. Fructis gwarantowany przez Laboratoire Garnier Paris.
Czy zdarzyło ci się lizać Antarktydę?
Antarktydę.
Co na bracie owocowy smak? Gruszkowy Antarktydę do lizania to są lody. Lody Augusto, rozkosz lizania. Lody Augusto, szał ochładzania. Lody Augusto, pyszna zabawa. Lody Augusto, lody Augusto, tu zawsze schlebiasz najlepszym gustom.
Film ten powstał na podstawie.